Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Spotykamy się w nowym roku. Przygotowałem dla Was specjalny odcinek. W tym odcinku będziemy się zajmować testowaniem palników na pelet. Postarałem się o takich trzech najbardziej, myślę, że najbardziej popularnych producentów, jeżeli chodzi o palniki. Mamy tutaj palnik firmy Kipi, mamy palnik firmy Kostrzewa VG oraz mamy palnik Defro. Te wszystkie palniki za chwilę zrobimy unboxing, otworzymy sobie te kartony, zobaczymy, co się znajduje w środku. Później to wszystko poskładamy do kupy, na końcu to odpalimy i zrobimy podsumowanie, jak to wszystko działa. A więc zaczynamy od unboxingu. Jeżeli chodzi o Kipi, ja sobie przygotowałem tu już nożyczki. Otwieramy. O. I mamy w środku karton. Proszę. Co tu się znajduje? No tu się znajdują kartony, węże. Sobie to wszystko rozpakujemy. O. W tym kartoniku osobno ładnie mamy zapakowany palnik. To jest palniczek. No i do tego mamy jeszcze kartonik. W kartoniku jest, co tu mamy? Motoreduktor. Proszę. To jest motoreduktor zapewne do podajnika. A tutaj mamy podajnik. Jest on w częściach, więc będzie trzeba go poskładać. Ja może tutaj położę, jak to wygląda. O. Więc będzie trochę skręcania. Tu mamy, ojej, ale wyskoczyła, ślimak. I do tego mamy, o, wagę. Bardzo fajna rzecz. Trochę już się wybrudziłem przy tym rozpakowywaniu. Waga. Bardzo fajna rzecz. Słuchajcie, przydaje się na pewno przy zmianie paliwa. Wtedy trzeba paliwo zważyć. Ona nie jest tak sobie, żeby była i służy nam do wyregulowania palnika. I do tego, co my tu mamy? Mamy sterownik.
Trochę. Mamy sterownik z całym oprzyrządowaniem, okablowaniem, więc wszystko jest. I tu mamy instrukcję obsługi. Ok, to jeżeli chodzi o Kipi. Nie wiem, po co taki długi ślimak. Myślę, że będzie trzeba go przycinać, ale zobaczymy przy składaniu. Jeżeli chodzi o zbiornik, to ja już go wcześniej otwierałem, ale nic nie ruszałem. Pokażę Wam, jak jest zapakowany. Wszystko przychodzi ładnie w kartoniku, jak z Ikei, więc jest kompaktowy. Mamy tutaj również instrukcję obsługi. Mamy tu, to jest zapewne góra do zbiornika. Instrukcję odłożymy. Tu mamy coś w streczu. Chyba do sypu i śrubki. Więc to sobie odłożymy. Tu mamy syp, a tu mamy boki. Ja pokażę, o, coś tam się już tu wygięło. Chyba podczas transportu jest już coś, widzicie? Może podejdziesz bliżej, mój operator, ja pokażę. Więc będzie trzeba to gdzieś wyprostować. Gdzieś się chyba kurierowi mogło zgnieść, ale zobaczymy, jak to będzie się składało. Tu mamy kolejne blachy, te już są ok. No i mamy do tego nogi. Więc myślę, że składanie pójdzie nam jakoś szybko. Dobra, to jeżeli Kipi. Tutaj mamy kostrzewę. Co mamy w kostrzewie? Jeżeli chodzi o duży taki kartonik, długi, to tu się znajduje podajnik. Okay. O, jest podajnik. Otworzymy go, zobaczymy.
Mamy podajnik. No, to już od razu widać przewagę. Nie musimy nic składać. Mamy już w jednym komplecie, ale dużym plusem to jest przezroczystość tego podajnika, z tego powodu, że widzimy, kiedy paliwo jest ciągnięte przez ślimak. Jeżeli chodzi tutaj o palnik Kipi, widzimy, że mamy rurę metalową. No i takiego podglądu już nie mamy, tylko na słuch możemy brać, czy już leci granulat, czy nie. Ale to jest jakby pomijalne. Najważniejsze dla użytkownika, myślę, i komfortowe jest to, że mamy to w jednym kawałku. Dobra, zbiornik sobie zaraz otworzymy, bo tu się znajduje. Zaczniemy może od palnika teraz. Tu mamy zapakowany palnik. W środku jest kolano. Mamy tu jakąś kartę. To jest jakiś protokół odbioru palnika. Czy jest wszystko w zestawie? No to bardzo fajnie, bo zawsze można sobie sprawdzić według tej listy, czy wszystko się znajduje w tym opakowaniu. Tu mamy kolano do palnika. Tu mamy zapakowaną szczoteczkę. Już nie będę jej rozpakowywał, więc położymy sobie tutaj z boku. I wyciągamy nasz palnik. O, trochę waży. Jest palnik. Mamy palniczek, więc ten karton sobie odłożymy już na bok. I kolejny kartonik to jest automatyka. Mamy wszystko, ja wyciągnę, żeby pokazać. Wszystko mamy. Widzę, że tak porządniej to zapakowane w odróżnieniu do palników Kipi. Jest to tak w dodatkową folię jeszcze zapakowane. No i od razu jest czujnik poziomu paliwa. No nie, no fajnie, fajnie. O, tu mamy wszystko. Tak, tu do tego mamy jeszcze śrubeczki. Na razie ich nie będziemy używać, więc wsadzę z powrotem do kartonu.
Odłożymy. To już też odłożymy. Tu znajduje się kolano. Weźmiemy je sobie, też rozpakujemy. Mamy kolano. W środku są śrubki, czyli jeżeli ktoś by zakupił taki palnik i szukałby śrubek, to musi go szukać w takim sypie. Tutaj mamy klapkę do czyszczenia, ale o tym sobie wszystkim będziemy opowiadać jeszcze. Ok. No i mamy tutaj zbiornik. Tak, żeby było widać. Ja ten zbiornik obrócę. A więc otwieramy. Mamy to wszystko zszyte trackerem. Jest ten karton taki solidny. O. Mamy. O. Może ja pokażę, jak to w środku wygląda. Wygląda to w taki sposób. I teraz sobie powyciągamy poszczególne elementy. Każdy element jest osobno zastreczowany. Też uważam, że to jest na plus dla Kostrzewy. Jest to szczegół, ale widzicie sami, wygodniejsze nawet w rozpakowywaniu. Każdy typ nogi też jest osobno zastreczowany i posegregowany, więc nie trzeba tych jakby elementów szukać. No i w komplecie mamy jeszcze instrukcję obsługi do składania zbiornika. No fajnie. Ja jeszcze zapomniałem dodać, że w kartonie znajdują się instrukcje do palnika i do automatyki, więc sobie je położymy tutaj, żeby było widać. No i przechodzimy do rozpakowywania palnika Defro. Mamy w środku instrukcję. Położymy z boku. Mamy tutaj czyścik i nie wiem, czy widać, podejdę bliżej, taką haczkę. Domyślam się, że to chyba jest do łapania rusztu w razie zacięcia się. Nie wiem. Zobaczymy, poczytamy w instrukcji, do czego to jest. I tu mamy palnik. O, palnik też dosyć ciężki. Do lekkich nie należy. O, go sobie rozpakujemy. Jest cały zastreczowany. Jeżeli chodzi o estetykę zapakowania, to chyba wiele jeszcze zostaje do życzenia. Coś już mamy brudny jest, ale uwalony. Tu mamy karta kontroli kotła. Więc kto odebrał, datę kiedy odebrał, wszystko mamy tu w takiej karcie włożonej, zaplombowane jest, ale palnik strasznie coś może, no nic, nieważne. Więc mamy zrobiony unboxing. Aha, jeszcze jedna paczka została.
Co my tu mamy? Co my tu mamy? Tu mamy chyba całe sterowanie. A, jakieś czujniki. O. I do tego mamy całą automatykę oraz mamy książkę serwisową. Automatykę też sobie rozpakujemy. Tu jest cała automatyka. O, trochę tego jest. Kabli. Sterownik taki dosyć ciężki. No ale zobaczymy później, czemu jest taki ciężki, czy tyle funkcji ma. Będziemy się patrzeć. Gąbeczka, żeby nic w transporcie nie uległo zniszczeniu. Ale widzę, że już coś tu wychodzi, jakieś kable. Gdzieś coś na produkcji. O, może gdzieś coś się stało. Dobra, słuchajcie. Mamy pootwierane palniki Defro, Kostrzewę i Kipi. Jeżeli chodzi teraz o taki design zapakowania i tak dalej, no to faworytem chyba widzicie jest Kostrzewa. Drugie miejsce pod względem zapakowania i takiego designu dałbym firmie Kipi, a trzecie miejsce dałbym firmie Defro, choćby za sam fakt brudnego palnika, który jak mój operator podejdzie i pokaże, to sobie zobaczycie, no dosyć, dosyć niefajnie, ale mówię, może gdzieś jest to na etapie produkcji, może coś się tam stało. Nic, moi drodzy, w takim wypadku zbieramy się za składanie tego. Ja Was nie będę teraz zanudzał i pokazywał, jak to się składa. Ja to sobie wszystko złożę, a później odpalimy te palniki, popracują one parę godzin i będziemy je porównywać pod względem jakościowym i parametralnym. Trzymajcie się i do usłyszenia.